Dawno, dawno temu w pięknym mieście Toruń nad Wisłą żył sobie mistrz piekarski o imieniu Jakub. Miał on piękną piekarnię na rynku staromiejskim tuż obok wysokiej wieży ratuszowej. Ale Jakub nie był zwykłym piekarzem. Miał on zatem wielki sekret. Pewnego zimowego wieczoru, gdy śnieg przykrył czerwone dachy Torunia białą pierzynką, do piekarni Jakuba zapukała stara kobieta. Była bardzo zmęczona i zmarznięta. Proszę pana, powiedziała drżącym głosem, czy mógłby dać mi pan kawałek chleba? Jestem bardzo głodna, a nie mam pieniędzy. Jakub, który miał dobre serce, nie tylko dał jej świeży bochenek, ale też zaparzył herbatę i pozwolił ogrzać się przy piecu. Jesteś bardzo dobrym człowiekiem, powiedziała starsza pani. Chcę ci się odwdzięczyć. Jestem czarodziejką z Puszczy Bydgoskiej. Jakub aż otworzył oczy szeroko. Czarodziejka uśmiechnęła się łagodnie i wyjęła z torby małe pudełeczko. To są magiczne przyprawy, powiedział. Cynamon z dalekich Indii, imbir z Chin, goździki z wysp na końcu świata i najważniejsze, kurkuma złota jak słońce. Jeśli dodasz je do ciasta i upieczesz z miłością w sercu, stworzysz coś niezwykłego. Czarodziejka pokazała Jakubowi, jak zrobić specjalne ciasto. Mieszał mąkę z miodem, dodawał jajka i masło, a na końcu magiczne przyprawy. Cała piekarnia wypełniła się cudownym zapachem. Ale to nie koniec! Czarodziejka nauczyła go robić specjalne foremki z drewna. Można było w nich odbijać kształty rycerzy, księżniczek, serc, gwiazdek, a nawet małych domków. Nazajutrz Jakub zaczął piec te niezwykłe ciastka. Wychodziły z pieca złociste, pachnące jak sam raj. Ludzie z całego Torunia przybiegali, żeby je kupować. Co to za cudowne ciastka? Pytali. To są pierniki, odpowiadał dumnie Jakub. Pierniki toruńskie. Wieść o magicznych piernikach rozeszła się po całej Polsce. Przybywali kupcy z Krakowa, Warszawy, a nawet z zagranicy. Wszyscy chcieli skosztować toruńskich pierników. Jakub nauczył swojego syna, syn nauczył swojego syna i tak przez wieki przepis pochodzi z pokolenia na pokolenie. I wiecie co? Do dziś, po prawie siedmiuset latach, w Toruniu pieką się najlepsze pierniki na świecie. Jeśli przyjedziecie do tego pięknego miasta nad Wisłą, zobaczycie stare ceglane domy, gdzie mieszkał sam Mikołaj Kopernik, a w sklepikach kupicie prawdziwe toruńskie pierniki. Każdy piernik toruński nosi w sobie odrobinę tamtej dawnej magii, bo najważniejszy składnik to nie cynamon ani miód, to miłość, z jaką są pieczone. A gdy następnym razem będziecie jeść toruńskiego piernika, pamiętajcie o dobrym Jakubie i o czarodziejce, która nauczyła go robić najpiękniejsze słodycze na świecie. I tak kończy się ta legenda o toruńskich piernikach.